A być po polsku? Bo jak coś, to znam amerykański język. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. A słowo, którym chciałbym Was zachęcić do modlitwy tym tekstem Ewangelii dzisiejszej, jest Łata. Trzeba oddać Jezusowi, że te opowieści o łacie i przyszywaniu do starego, jej do starego ubrania czy o winie. Ciężko nam sobie dzisiaj wyobrazić, otóż z winiarstwem w Polsce mamy na co dzień niewiele do czynienia, chociaż coraz więcej winnic w Polsce powstaje, jest jakaś moda na winiarstwo i, i niektóre naprawdę mają dobre wina. No i też rzadko już łatamy ubrania, rzadko reperujemy ubrania, raczej idziemy po prostu do sklepu, kupujemy nowe, bo pewno niejednokrotnie taniej można kupić nowe niż załatać stare. Jednak gdybyśmy się tej łaty uczepili i modląc się tą łatą, to przede wszystkim jakoś Duch Święty zaprowadził mnie w takie rejony, które mi pokazały, że ta łata jakkolwiek, no to nieraz brzydko wygląda na tym Ubraniu, które zreperowaliśmy. Ta łata często się odrywa, trzeba przyszywać kolejną albo większą. Ta łata jest sztuczna, bo po prostu nie pasuje do reszty. No i ta łata zawsze będzie łatą, to znaczy nigdy już to ubranie nie będzie wyglądało, wyglądało dobrze. Dlatego słuchajcie. Dlatego Pan Jezus to powiedział, że no, tak samo wygląda nasze, nasze życie i, i nasz wewnętrzny człowiek, który, którego próbujemy łatać, to znaczy roz, poprzedarcie, dziura, która się robi na naszym wewnętrznym człowieku, o którym mówi Święty Paweł. Próbujemy łatać właśnie jakimiś. Dobrymi uczynkami, dodatkowymi modlitwami, próbujemy Pana Boga jakoś tam przekupić, zagłaskać, a tymczasem po prostu trzeba iść do spowiedzi. Spowiedź to jest taka sytuacja, w której zakładamy nowe ubranie nie łatamy starego, tylko zakładamy nowe ubranie. Spowiedź, która nas kosztuje, tak jak kosztuje nas nowe ubranie. Spowiedź, która jest wyborem trudniejszym nawet niż łatanie starego. Spowiedź która, jest sytuacją, spowiedź, która jest sytuacją, gdzie musimy ubranie starego człowieka z siebie ściągnąć, zadać sobie trud, wysiłek i założyć nowe. Tak, to więcej kosztuje. Więcej znacznie kosztuje niż załatanie starego. Dlatego chciałbym Was dzisiaj zaprosić do tego, aby nie próbować łatać stare, tylko pójść po grzechu szczególnie ciężkim, kiedy powstaje rozdarcie na naszym wewnętrznym, na ubraniu naszego wewnętrznego człowieka kiedy powstaje to rozdarcie i dziura, po prostu ściągnijmy stare ubranie, załóżmy nowe w konfesjonale, pomimo, że nas to kosztuje więcej niż łatanie starego i cieszmy się tym nowym. Niech zatem na to, na to zakładanie, ten trud zakładania nowego ubrania, niech nas szerzej Bóg Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do jutra.